Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie chcę poruszyć temat ketozy, bo będąc na grupach, gdzie ludzie, są ludzie, którzy są na ketozie, są tacy, którzy wchodzą na ketozę. Dużo ludzi ma też różne problemy na tej ketozie, inni czują się świetnie. Chciałem Wam przedstawić tak, na czym to tak naprawdę polega ta ketoza, czym to jest. W taki prosty sposób, nie będę tam używał jakichś nie wiadomo jakich terminów. Chcę, żebyście po prostu wiedzieli, o co kaman i nie musieli się od, nad tym wszystkim tak, tak mocno rozwodzić, bo to, to nie jest wcale trudne. I niektórzy, myślę, skorzystają z tego, co powiem, niektórzy nie, bo będą tutaj plusy i minusy. Także zapraszam do wysłuchania. I zaczynamy, więc tak. W przyrodzie musimy zdać sobie z tego sprawę, że w przyrodzie wszystkie zwierzęta są w stanie ketozy. Wszystkie. I człowiek też powinien być w stanie ketozy. Stan ketozy jest naturalnym stanem dla nas. Noworodek czy dziecko pijące mleko będzie w stanie ketozy. <clears throat> Wszystkie zwierzęta dzikie są w stanie ketozy. Kto nie jest w stanie ketozy? Człowiek. I zwierzęta domowe, które są karmione tym samym badziewiem, które je człowiek. Także to jest, to są te jedyne odstępstwa. I teraz musimy zdać sobie sprawę, dlaczego, skoro wszystkie zwierzęta są w stanie ketozy, jest to naturalne, to dlaczego człowiek nagle wyskakuje z tej ketozy? I problemem tutaj, jak większość z Was, pewnie większość w ogóle z ludzi, którzy gdzieś tam tą ketozę stosują, czytają o niej i tak dalej, problemem tutaj nie są węglowodany. Nie jest za duża ilość węglowodanów. Problemem tutaj jest glukoza. Czym jest glukoza? Są to podgrzane węglowodany. Ale nie są to wszystkie węglowodany. Tylko człowiek, zauważcie, zaczął wrzucać jedzenie do ognia i tylko on wyleciał z ketozy.
Więc teraz e, mamy przykład na przykład niedźwiedzia, tak? Który jest omniworem, tak jak my. Niedźwiedź je ryby, mięso, e, jakieś robaki. E, I jak przychodzi sezon owocowy, to je owoce, czyli jagody, je miód. I niedźwiedź jest, pomimo że je te owoce i ten miód, i wiecie, jak niedźwiedź do, dorwie się do takiego na przykład ula, no to on nie zje dwudziestu gram węglowodanów, tylko on zje pół słoika, nie? Albo słoik tego miodu. I on nie wypada z ketozy. On jest cały czas w ketozie, bo ketoza jest naturalnym stanem. Nie można wypaść z ketozy, będąc w naturze. Nie da się. Jedynym, jedyną opcją na wypadnięcie z ketozy jest wrzucenie jedzenia do ognia. Wrzucenie węglowodanów do ognia. <laughs> I zjedzenie ich. To jest jedyna opcja na wypadnięcie z ketozy. I teraz, jeśli sugerujecie się miernikami, którymi badacie poziom ciał ketonowych, to nie sugerujcie się nimi. <laughs> Nie dlatego, że coś jest z tymi miernikami, tylko dlatego, że ten mechanizm działa trochę inaczej niż, niż wszyscy uważają, bo organizm czerpie energię z ciał ketonowych. I teraz jeżeli my na przykład mm, nie będziemy jedli, bądź będziemy mieli aktywność fizyczną, będziemy pracować, coś robić, to poziom ciał ketonowych będzie spadał we krwi, bo one zostały wykorzystane na energię. I to jest normalne. I może być nawet stan, że będziemy mieli zero. Ale nie oznacza to, że nie jesteśmy w ketozie. Nasz organizm cały czas jest na właściwym paliwie, czyli na tłuszczach. I teraz, dlaczego na przykład na fruktozie nie wystąpi to, co na glukozie, czyli na fruktozie my nie możemy czerpać energii z cukrów. Dlaczego? Bo fruktoza jest cukier, ten fruktoza, już to tłumaczyłem, jest w, w takiej otoczce celulozowej, której, którą jedyną opcją rozbicia tej otoczki jest podgrzanie tego. <laughs> Czyli jak my podgrzewamy na przykład ziemniaka czy banana, to rozpierdzielamy tą otoczkę i zostaje nam czysty cukier, który w tym momencie mo- możemy wchłonąć i czerpać z niego energię. Ale to nie jest pożądane, bo naszą główną energią podstawową są tłuszcze. Więc teraz <laughs> No teraz jak to wygląda? No po prostu, jeżeli chcemy naprawdę być w stanie ketozy prawdziwym, to nie chodzi o to, żeby utrzymywać ten niski poziom tej, tych węglowodanów, tej glukozy yy, i można jeść ją codziennie, bo to nie jest wtedy prawdziwa ketoza, bo nikt, żadne zwierzę w naturze nie je w ten sposób. Tylko kluczem jest tutaj to, żeby w ogóle nie jeść nic podgrzewanego i nie wrzucać jedzenia do ognia. I to jest kluczem do bycia w prawdziwym keto. I to jest dla was jeden wielki minus dla tych, którzy kochają te keto wypieki i tak dalej, bo no wypieki już, jeżeli chcecie tym podążać oczywiście, bo to ja wam tylko przekazuję, nie? No to wypieki już niestety będą musiały pójść na bok. Ale z drugiej strony jest i dobra wiadomość, bo okazuje się, że teraz wy możecie jeść dużo więcej węglowodanów w postaci na przykład surowych owoców. <laughs> Nie musicie jeść tych dwudziestu gram, możecie jeść kilogramy <laughs> i nie wypadniecie z ketozy. Jedyne, co się stanie, to to, że jak będziecie jeść owoce, powiedzmy owoce, miód, czy nawet mleko, bo mleko ma też laktozę, to jedyne, co się stanie, to to, że poziom ciał ketonowych w waszej krwi będzie spadał, ale nie wyrzuci was z ketozy. Ponieważ poziom ciał ketonowych będzie spadał, jest to ta sama sytuacja, która ma miejsce na przykład jak wy pracujecie. Poziom ciał ketonowych spada, bo wykorzystujecie energię. I teraz poziom ciał ketonowych będzie spadał przy jedzeniu, powiedzmy, owoców i dlatego wy będziecie bardziej głodni. Tak samo jak pracujecie, ruszacie się, ćwiczycie, jesteście bardziej głodni, bo poziom energii spadł. I podczas jedzenia owoców dzieje się to samo. Poziom ciał ketonowych spada. I to jest dokładnie ten mechanizm, jak z tym niedźwiedziem. Niedźwiedź, kiedy jest sezon na owoce, on zaczyna jeść węglowodany i poziom ciał ketonowych w jego krwi spada i on wtedy robi się co? Robi się głodny, robi się agresywny i zaczyna polować, zaczyna jeść więcej. I ponieważ ma dostęp do tych owoców i je też te owoce, to on jest cały czas głodny. I dzięki temu może zjeść więcej i zgromadzić tkankę tłuszczową na zimę. I teraz my, jako również omniwor, Mamy dokładnie ten sam mechanizm. Jeżeli jemy owoce, to jesteśmy bardziej głodni. I to jest kolejny trik, nie powiedziałem o tym w filmie na schudnięcie, ale to jest kolejny trik, który można teraz zaznaczyć, że jeżeli chcecie schudnąć, to wywalcie owoce. Bo jak jecie owoce, jesteście bardziej głodni i macie ochotę podjadania, macie ochotę jedzenia więcej, możecie wywalić też mleko. Wtedy nie będzie też laktozy. No i zostać na samym mięsie i samym tłuszczu. I na pewno zauważyliście, że jeżeli jesteście na samym mięsie i tłuszczu, to jesteście najedzeni, a jeżeli już gdzieś wystąpi coś słodkiego, czy to będzie miód, czy owoce, czy nawet mleko, mówię, że mleko jest uzależniające, jak dużo pijecie, to się chce tego więcej po prostu. I no tak działa właśnie ten mechanizm. <clears throat> Także z jednej strony, jeśli chcecie prawdziwego keto i jeśli zależy wam na zdrowiu, no to wszystko gotowane nie ma. Musimy wtedy żyć tak, jak żyje się w naturze. Czyli jeść naturalne produkty. Jeżeli będziecie podgrzewać e, nawet mięso czy tłuszcz, no to, to was nie wyrzuci z keto. Aczkolwiek polecam oczywiście jeść surowe, no wtedy jest w ogóle petarda. Ale okej, ale jeżeli już węglowodany chcecie i będziecie je podgrzewać, no to, no to już jest inna bajka. Ale za to macie teraz dostęp do tych owoców i możecie jeść tych owoców, robić sobie, wiecie, z nabiałem jakieś owoce czy coś takie rzeczy i to was nie wyrzuci z keto i dalej będziecie y, czerpać energię z tłuszczy i będzie to działało tak jak należy. Także to już jest, już jest wasza brocha, tak? Możecie używać miodu. E, wiadomo, że jeżeli chodzi o protokół samoleczenia, który tutaj polecam, no to najlepszym przypadkiem jest, jest nie jeść żadnych owoców i miodu, żadnej fruktozy. E, najlepszym przypadkiem jest jeść tylko mięso i tłuszcze zwierzęce, tak? Najlepiej samo mięso i albo ryby. No to jest najzdrowsze, tak? Ale jeżeli już ktoś jest bardziej, powiedzmy, nie jest aż tak jakoś chory, jest, czuje się normalnie, no to macie pole do popisu naprawdę. Teraz nie musicie się przejmować, że wrzucicie sobie tam jakieś banany do, do, do zmieszacie z mlekiem i to was wyrzuci z ketozy. Nie, to tak nie działa. Jedynym problemem jest to, że wrzucamy jedzenie do ognia.
Bo to jest nienaturalne, to jest niezgodne z naturą, to jest proste. Robisz coś niezgodnego z naturą, wchodzisz w stan, w którym jesteś niezgodny z naturą. Jeżeli robisz, jesz tak jak w naturze się je, a w naturze jesteś w naturalnym stanie ketozy cały czas, to nie wypadniesz z tego stanu ketozy. Proste. Także myślę, że po tym filmie już dużo ludzi e, będzie miało trochę rozjaśnione to, skuma i zobaczcie teraz, jakie to się zrobiło proste nagle, nie? <laughs> Więc według mnie to jest dobra wiadomość. Jeżeli chcecie gdzieś tam, nie mówię tu do osób na protokole, tylko mówię ogólnie teraz. Jeżeli chcecie gdzieś tą glukozę, czasem zjeść sobie jakieś frytka, czy, czy coś tam takiego, czy czasem sobie zjeść jakieś ciasto, to jeżeli już tak idziecie tą drogą, co oczywiście nie jest wskazane, to jeżeli już naprawdę musicie zjeść tą glukozę, czyli wrzucić coś do ognia, to zróbcie to raz a dobrze, że tak powiem. Czyli, że jednego dnia możecie się tym najeść, ale już drugiego dnia najlepiej tego nie jeść i potem już w ogóle najlepiej tego nie jeść. Czyli lepiej jest, jeżeli już zjeść jednego dnia więcej, niż przez kilka dni troszeczkę. Ale osoby na protokole, cały czas mówię, przestrzegać trzeba. No to wasze zdrowie, także wiecie. Okej, także tak to wygląda, tak działa ten mechanizm. Także myślę, że rozwiałem tutaj sporo wątpliwości co, co do, do ketozy. Po prostu jest to jedzenie tego, co występuje w naturze i tyle. Z wyłączeniem techniki jakże zaszczytnej wrzucania, rozpalania ognia i wrzucania potem tam jedzenia. No to tak to wygląda. Dobra, w zasadzie tyle chciałem wam powiedzieć w tym filmie. Jeżeli jesteście na ketozie, bądź uważacie, że jesteście na ketozie, <laughs> a do tej pory robiliście inaczej niż, niż tutaj wam teraz powiedziałem, to jeżeli chcecie wejść na tą prawdziwą ketozę. Aha, no i jeszcze jedno, w zasadzie to, czy to w ogóle pojęcie ketoza, to w ogóle nie ma się tym co przejmować. Jeżeli wy wejdziecie już na naturalne jedzenie, to wiecie, jest takie wielkie wojna, o liczę tutaj, tu tyle zjadłem, tu zjadłem o pięć gramów za dużo, czy wywaliło mnie z ketozy, muszę to zmierzyć. No nie no, słuchajcie, to jest, wiecie, to nie ma znaczenia, to nie ma żadnego znaczenia.
Po prostu musimy jeść w sposób, który dała nam natura. Jeść jedzenie Boga, te, które dostaliśmy od Boga w takiej niezmienionej formie. I wtedy nie będzie żadnego problemu, będziecie na tłuszczach, będziecie zdrowi i będziecie czuć się dobrze. No, także, także tak to wygląda. Mówię, jeżeli chcecie e, więcej informacji, zgłaszajcie się, piszcie do mnie, e, czy pod filmikiem, czy na grupie na Telegram. E, także ja zapraszam, chętnie Wam pomogę, jeśli ktoś chce coś więcej wiedzieć o tym, co może jeść, czego nie może, no to, to jak najbardziej służę pomocą. E, także proszę o subskrypcję kanału, bo wiecie, niech ta wiedza trafia do ludzi po prostu. Ułatwiajmy sobie życie, po co mamy sobie utrudniać. Ułatwiajmy sobie życie i to prze-, przełoży się też na nasze zdrowie i zobaczcie, ile rzeczy w ogóle odchodzi teraz. I cho-, możecie cieszyć się życiem, no, możecie jeść sobie więcej owoców, jeśli chcecie i nie ma problemu. Także naprawdę, roz-, tylko człowiek zaczął tak komplikować rzeczy, a rozwiązanie jest proste. Rozwiązanie jest zawsze w naturze. Także okej, dzięki Wam za obejrzenie. Miłość i światło dla Was. Zapraszam do subskrypcji, tak jak już mówiłem. Udostępniajcie i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się. Hej!